Cześć Wam, z tej strony Casjo, witam Was w kolejnym moim Let's Play Diablo numer 3. Rozdajmy punkciki naszej zaklinaczce, którą teraz mamy nową, a nawet itemów nie ma, jakichś takich ciekawych. Oj, przepraszam, nie ten. Nie to nacisnę, co trzeba, to i damy.
Niemożliwe. Potrzebna mi nowa umiejętność.
Ale... Aha, nie może dwuręcznych. Nie, no to jest dwuręczny. Czemu nie możesz?
Nie sądzę.
Możesz tylko kosturów, dwuręcznych mieczy, buław. A, to jest tylko dla mnicha. Mój błąd, przepraszam. Co my tu mamy? Zaczaruj wroga. Też nie. No, a weźmy sobie to.
Potężna zdolność.
Zauroczenie. Niech będzie. A my czego się nauczyliśmy? O! Tu coś jest spoko. Weźmy sobie tą tarczę. Coś jeszcze? Aha. Weźmy sobie leczenie, samo leczenie. Dobra, no to w drogę.
A teraz do posterunku Kasima.
Znajdziesz go na północy, ale to jeszcze kawałek drogi stąd.
No to w drogę. Idźmy ścieżką.
Przed nami potężny przeciwnik.
No, nie włączyłem sobie.
Niech rozpęta się burza.
Gdzie ten potężny przeciwnik był? O. Poleciał w drugą stronę niż chciałem.
Właśnie do tego się szkoliła.
To nie jest iluzja. Kultyści zablokowali drogę. Muszę przejść przez posterunek Kasima na zachodzie.
No dobra. Udajmy się na zachód.
A to na chwilę mam tylko tam. O, sprawdźmy. Dzień dobry.
Pomocy! Nie chcę umierać!
O lol.
Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności.
I już? A, zawiodłem się. Liczyłem na coś więcej. Tu może coś jest ciekawego? Aha, o, nekromant. Świetnie. Będziemy mieli jakieś wydarzenie. Dobra, tam ci już nie przyjdą, to możemy się skoncentrować na tym. A, jednak muszę zabić.
Nekromanta? Cóż za mroczne sprawy cię tu sprowadzają?
Ruiny nawiedzają potężne duchy. Nie byłem dostatecznie silny, aby je pokonać, ale jednak zdołałem. Obawiam się, że Sabat, który atakuje tę ziemię, będzie chciał wykorzystać duchy do swych plugawych celów. Jeżeli się nie boisz, możesz wysłać je na wieczny spoczynek. Użyj totemów, aby uwolnić duchy i przygotuj się do walki.
Nekromanta. Postać z Diablo numer 2. Nie, nie wypowiadam się o Diablo numer 1, bo nigdy nie grałem.
Słyszysz ich wściekłe głosy? Jest ich jeszcze wiele. Został jeszcze jeden.
Martwi są podstępni, przyjacielu. Nie zapominaj o tym.
A że to niby gdzieś tu jest? O, tu jest. Już? O, szybciutko.
Wycie duchów słabnie. Odesłałeś je na spoczynek. Poczekaj. Słuchaj.
O!
Ta zdolność nie jest jeszcze gotowa.
Więcej.
Pokrzyżowaliśmy szyki Sabatowi, ale obawiam się, że kultyści sięgną po inne, mroczniejsze moce. Dziękuję. Niech Ratma cię błogosławi.
Dwie dekady temu mój mentor zmierzył się z siłami zła i wyszedł z walki zwycięsko. Nie zdołam przewyższyć jego osiągnięć, ale spróbuję zrównoważyć szalejące siły, które chcą zniszczyć świat. Duchy nieopodal Kaldeum są niespokojne. Muszę je uciszyć.
Czyli ten gość jest uczniem nekromanty z Diablo numer 2 i wiemy, że minęło 30 lat od tamtego czasu. Jakieś nowe itemy? Niestety nie. Spoko, miło.
Ciemność zawsze lgnęła do tych ziem.
Naprawdę mi się podobają takie odwołania. No ale to trzeba znać trochę fabułę. A, to jest na czas. W sumie chyba nigdy tego nie przeszedłem, tak mi się zdaje. A wejdźmy. Dobra, trzeba się pośpieszyć. Jak najszybciej na drugi level. A nie, to nie jest ta jaskinia, co się zapada. Bo jest jeszcze takie ruinki, ale raz powiem wam, tylko byłem. Ale to chyba jest w trzecim akcie? Nie, nie, nie. Nie, w tym akcie. Nie, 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 nie wiem. Nie pamiętam, to było dawno i do tej nigdy mi nie wydropiło tych. Znaczy nie zrespił mi się te ruinki. Czy tam świątynia na czas trzeba ją przejść, bo inaczej się zawala.
Moje rany się zasklepiają.
Mi się nie udało. A, nie to. Chciałem ten... Oj, klawiszologia. To jest ten chyba. Chciałem wam pokazać <clears throat> ten dziennik, co teraz. Czy ta wiadomość, która teraz była. Jejku, co mi się tak plącze? Naprawdę nie wiem. Najpierw ten obelisk, o coś nowego.
Nie wszystkie demony mają imponujące
O, to tam. Kto chętny, zapraszam do lektury.
Nie pamiętam, żebym był obecny w tej instancji. Nie wiem, tak to w tych ruinkach. O. Instancją nie mogę tego nazwać. O, pieniążki. O, jakby ktoś chciał, bo tam padło pytanie, czy tam zagram z jednym widzów. Jak ktoś ma Diablo i chciałby sobie ze mną zagrać, to... Znaczy, no już czat <laughs> teraz otworzyłem, tam jest mój battle tag, to możecie mnie dodać. Zawsze razem raźniej. Ale to mówię, nie zawsze gram. A jak już gram, to głównie grinduję tam swoją postać. Zbieram patrony. Patrony, dla tych, którzy nie wiedzą, to... A, nie tepnę się tam. A, patrony... Trzeci tu nie przejdę, dobra. Już tłumaczę. Jak maksymalny level jest 60, ale później jeszcze możemy nabić 100 tak zwanych patronów.
Zostałem uleczony.
Poziomów patrona. O. I co nam dają te poziomy patrona? Tak samo jak zwykłe poziomy dają nam premię do statystyk, tylko dodatkowo, nie tylko, tylko dodatkowo jeszcze dają premię do znajdowania magicznych przedmiotów oraz do znajdowania złota. Dlatego nie opłaca się w ogóle kupować itemów, które zwiększają no, co mówię, zwiększają znajdowanie przedmiotów magicznych. Ja kiedyś tam próbowałem, jeszcze jak zaczynałem moją pierwszą postacią. O! Może jakiś ten...
Beliar, władca kłamstw, jest
Trochę czegoś się dowiemy.
w manuskrypcie Walrusa, a
O. Sprawdźmy dalej, co tutaj jest. O, no i patrz, przed chwilą coś mówiłem. Zapomniałem. <laughs> Przez te książki zapomniałem, co mówiłem. No niestety.
Przepraszam. Ale czasami tak to jest, tak mam, że ja po prostu zamyślę się, bądź coś nagle innego się zdarzy. Pewnie osoby, które już mnie tak dłużej oglądają, to się zauważyły, że coś się pojawi, ja się skupię na czymś nowym i zapominam to, o czym mówiłem wcześniej. Dosyć duża to. Te ruinki. Gdzie? Ta lokacja. O.
Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności.
Ła! Prawie zginąłem. Czy ja mogę się tam przenieść do nich? Nie, nie dam rady. Oho.
Ta zdolność nie jest jeszcze gotowa.
Szryj! No. Świetnie. No to zwykła skrzyneczka.
Tworzymy zgraną drużynę.
O, przeszedłem mimo wszystko.
Nie mam dość ducha.
O, niech będzie. O, jest skrzyneczka, czyli zwykłe ruinki. Nie ma jakiegoś specjalnego bossa czy wyzwania. Czy eventy. Oho, coś złotego. Sprawdźmy, co to jest, identyfikujmy. O. Ła, ale bonusów plus 3 do obrażeń. Szał. O, nie, nie chcę, tylko większą ochronę, to nie chcę zakładać sobie tego itema, ale śmieci mam. Czy to posprzedawać przy bliższej okazji?
Gin pod falami wiecznego przypływu.
Traktuję cię jak starszego brata. Czy to źle?
Nie, lecz nie proś mnie o radę w kwestii płci przeciwnej.
<laughs>
No wiesz, nie miałam, to znaczy, no nie wiem, co mam powiedzieć.
No nie znałem tej kwestii logowej. No ja w sumie tylko łaziłem z Templariuszem. Powiem wam, że na wyższych levelach też tylko Templariusz.
Pośród najwyższych złych to Diablo jest najmłodszy. A mimo to wciąż uważam go.
Czy? Diablo najmłodszy. Ale to by się sprawdzało, nie? Ja jestem jedynakiem, ale tak jak moi znajomi, którzy mają rodzeństwo, to narzekają na młodszych. I to widzicie, sprawdza się. Diablo też jest najmłodszy, a Najwięcej zamieszania wprowadza. Nie, dobra. Chcę się to dowiedzieć.
Andariel była jedyną kobietą w szeregach zła. Przez wiele lat pomagała pomniejszym złym, ale ostatecznie straciła wiarę w szansę powodzenia tych spisków.
No, czyli...
Dwa dziesięciolecia temu zdecydowała, że pomoże Diablo i przejęła kontrolę nad cytadelą niewidzącego oka. Ostatecznie zginęła z rąk bohaterów.
O. Ona nie była władcą piekła, tylko tam jakąś część.
Kapitanie gwardii.
O, to sobie poczytacie.
Odkąd zjawiła się Gwardia Imperialna, jesteśmy bezpieczni.
Wyruszam do Alkarnus. Otwórz bramę.
Chyba oszalałeś. Heh. Ale jeśli tak śpieszno ci zginąć, porozmawiaj z kapitanem Dawidem. Jest na posterunku dowodzenia. On ma klucz do bramy.
Case, weźmy do tego gościa, pójdźmy pogadać. O, Magda.
No i jesteś. Dostarczono cię do mnie jako ofiarę. Dar od władcy Beliala!
Ofiarą jesteś ty, Magdo, albowiem Belial zostawił cię tutaj na przynętę. Chce odwrócić moją uwagę od Kaldeum.
Nie! Nigdy by mnie nie zdradził! Zabić go!
Lewo!
To nieistotne. Belial jest władcą kłamstw, Magdo. Umarłaś z chwilą, gdy zabiłaś Caina.
Ha!
Pilność popłaca.
Otwórzmy czeczka. No, śmiało.
W ostatniej chwili chcieli złożyć nas Belialowi w ofierze.
Wszystkie naraz.
Żelazne wilki, odbijcie miasto!
No jazda, chłopaki! Chyba nie zdążył nawet powiedzieć słowa.
Droga przede mną jest wyraźnie.
I level up! O, jeszcze kolejny. Sprawdźmy, co dostaliśmy. Tu coś. Aha, zwiększa obrażenia. Ale nie, ja chcę, wolę zostać przy tym. Chcę mieć tą teleportację. No tutaj są te przerąbane te stworki, latają jak pojebane.
Czy Magda dotarła do Alkarnus?
Tak. Słyszeliśmy pogłoski, że rozegrała się tam straszliwa rzeź.
Otwórz bramę. Położę kres złu Magdy.
No, ale to, co czeka już nas za tą bramą, to już się dowiemy w następnym odcinku. A na razie dziękuję wam bardzo.